Siema, siema, zaczynam nagrywanie, jak już z-, zakończyłem tamto. Mamy tutaj, spotka-, było spotkanie z Alice Angel. Idziemy dalej. Demon Angel. No to idziemy do demonu. Cześć. Nie, nie chcę się gadać tam. O Jezu, Bendy. Siema. Jezu. Mamy szafę, to jest nie bez powodu. Czekaj, czekaj, czekaj. Bendy!
Boris!
Borys!
Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Otwieraj drzwi. Borys! Otwieraj drzwi. O, daj mi to.
This will do.
O, mam pałkę! O, siema, jestem Bogiem, nikt mnie nie podskoczy. Daj mi popiszczeć. Jak ja chcę taką zabawkę. Borys! Idziesz za mną? On, on zniknął. Jaki wielki Borys, halo. A tu jest, nie, tu nic nie mogę zrobić. Siema. Nie mogę nic zrobić. Czy ja mam iść po prostu prosto, przed siebie. Nie ogl-, nie oglądać się, jedź przez siebie. Jaki zarąbisty zegar. Też taki chcę.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once.
Borys, siema.
You get this one.
O Jezu.
I'll find the other.
Przepraszam, Borys. Borys, przepraszam. Work hard, work happy. To nie miał tego robić. Alright. Mogę coś zrobić? Nie mogę nic zrobić. Maszyna do atramentu. Nie ma nic do roboty, okej. To się otworzy? Nie, się nie otworzy. Hmm. Familiar?
Nie. <laughs> Nieważne. I się poszliśmy tam, gdzie nie trzeba, nieważne. Nie tą drogą po prostu. A, a to co to jest? Aha, jedzonko, zimne i ciepło, okej. Work hard, work happy. Jasne, jasne. Mogę ci pewnie nie mogę. Tutaj ktoś nam wyłamał coś. The Butcher Gun. Poszedł on jest tam. Zwalił ci ktoś. O, dobra, silny jest. Mam gdzieś jakąś szafę. Woo! On mnie goni. No. Woo! Cześć. O! Za blisko. Dobrze, won. Jak ja, ja jak nienawidzę, jak są potwory blisko, Boże. Dość! Dość! Ej. Tam można i iść. Borys, cześć. Jakżem się obsrał. Tam patrzę go. Find a new exit. Okej. Gdzie jest nie? Okej.
Dopiero połowa chyba przecież było. A nie, bo stamtąd szło. Okej. Okay. Mamy zupki betonowe. By nas tak szybko nie zabili. Aha. O nie. To będzie z tym innym baczek Watch Ladies. Aha, jest zaznaczone Bendy i Alice. Okay, jest tu coś? Mogę tu zejść? Mogę, ale wtedy utknę. Siema, tak, wiem, że tu jest winda, ale czy coś jeszcze jest? Nie ma. Jak tam wejdę, to co? A tu, a tu mogę wejść.
You're so interesting.
O nie! Alice!
So different.
Ja nie mogę wybrać.
I have to say, I'm an instant fan.
Door! Door!
Looks like you've got a date with an angel. Come to me now.
Czyżby ta winda wybuchnie?
Level nine.
Albo coś? Czy, czy nie?
Just follow the screen.
Level jedenasty. O ku-, a nie, to my nie jedziemy jeszcze na jedenasty. Czy nam nas Date with Angel. Nice. Nie, nie bijecie, Borys, spokojnie, jesteś spoko, mordeczka. Tu? Nie, jeszcze. Czy mamy na minus dwadzieścia osiem zjechać? Z K P jedenaście, dziewięć, czternaście. No to parzyść, znaczy ten, no, po kolei w ciul. Tutaj? Tutaj. Tutaj.
Come on, step out of your cage. There's a whole
Zapisz to.
Back to the old grind.
twisted world out here.
Bez, nie mogę. A tam coś, a tu mogę wezwać, nie mogę wezwać windy. Tu zamknięty. Borys, tam. Nieważne. Te, o, o, tu coś jeszcze jest. Zamknięte. Zamknięte. No to wracamy naokoło. Polecam. Jeżeli się uda, cicho. Jeżeli się uda, to pojawi się seria z Diablo dwa. To jest jedna z moich trzech ulubionych gier, mordo. O! Miejsce Alice Angel. Ot-, niech otwarną się wrota. Kto z was lubi Diablo dwa? Niech napisze w komentarzu. Siema Alice, zdychaj. Znaczy ta, ta Alice jest fajna. Jezu, sorry. Ta Alice jest fajna to.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful. Anything less than perfect was left behind. I had to do it. She made me.
Who would have thought? Me having lunch with Joey Drew. Apparently times are tougher than I thought. For a moment there, I thought I was the chef in the chair.
Wredna menda zabiła Borysów. Jak ja ci do dupy dokopię, to się no. Alice, ty mendo! Chodź się bić.
Hmm. Now we come to the question. Do I kill you?
O Jesus.
Do I tear you apart to my heart's delight?
Bo jej to Bendy zrobił generalnie. Jak się zamienił w demona.
Choices of the beautiful are unbearable.
No to wredna mendo zabiłeś Borysa.
How is a girl to choose?
Znaczy Borysa, Borysu.
Take this little freak, for instance. He crawled in here, trailing his tainted ink to my door.
Wredna mendo.
It could have touched me. It could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddles?
Jesteś pieprznięta.
It's a buzzing, screaming well of voices.
Ale fajnie.
Bits of your mind swimming like, like fish in a bowl. The first time I was born from its inky womb, wiggling, pulsing, shapeless slug.
No, no nie moja wina, że cię Bendy prawie zabił. Zniszczył ci mordeczkę.
The second time,
Zasłonię cię tym, tą pałką.
it made me an angel.
Skrzydełek nie masz.
I will not let the demon touch me again.
Masz aureolę zniszczoną i masz z drogi.
I'm so close now. So almost perfect.
Ciekawe jakby wyglądała, gdyby miała normalną twarz.
Yes, I will spare you. For now.
Nos.
Better yet, I'll even let you ascend and leave this place.
Kończysz pierdzielić.
If you will do a few eensy, weensy little favors for me first.
Zasłaniam cię tą pałką. Nie powiedziałem. Już?
Return to the lift, my little errand boy.
Nie mam czasu, mordo.
We have work to do.
Red boy. O nie! Lujo! No tamtego to co możesz zabijać, bo tamten jest wredny. Chciał mnie zabić. Butcher. Balony. Pies. Zesraj. Nie no, no pies, nie, nie, nie pies. Pies to Borys. A propos Borysa. Borys! Borys! Borys, gdzie ty jesteś?
Co ja mam zrobić? Return to... A, co? Tutaj? Jak teraz zabrałem w tym momencie Borysa, to ja cię łuka trochę mordę. Nie chcę być w swojej skórze. Tutaj?
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Gnoju! Tylko wręcz. Aha, no to super, zarobiście. Co ja mam zrobić? Wykonuję zdania Alice.
There are so few rules to our world, man.
Ale to to już widziałem.
So little truths. But there is one rule we all
I don't have time for this.
Borys!
know and respect down here.
Borys, pójdź. Borys!
Beware the ink demon. Stay out in the open for too long and he will find you.
Chodź mi. Bo cię pieprzę tym. Nie, ty jesteś zbyt zarobisty.
If you see him, you'd better hide.
Mua.
If you don't, well, I enjoyed our date.
Dobra to.
Now, let us begin our work.
Gdzie mam iść? piętnaście. What? Level K. Nie! Ja chcę na K! Collect trzy specjalne gears. <laughs> Great box on level K. Okej. Musimy iść na K. Chcę chyba P. Otwórz drzwi. Ale zapierdzielami?
Have you met him?
Level K, nieważne.
Demon. They say he hears everything.
Idzie ze mną Borys?
Every creak,
Nie, co zostań tu.
every rustle of paper.
Poszedł won!
I wouldn't run so fast if I were you.
Oh yeah.
You never know what will draw him in.
No, no, oh yeah, nieważne. Pa, zaskoczcie mnie. Pa, niżej się, niżej się nie dało. Hmm. Ja coś słyszałem. Zup. Nie była zupka. Hmm. Nieważne. Mogę otworzyć drzwi? Mogę, jak najbardziej. Ile tu, o Boże, jak to jest pomieszczeń. Nie chciałem tam zjeżdżać.
One down.
Trzy mamy, jeszcze dwa.
Nie tak się umawialiśmy. Kameraman. Cześć! Jak on nas zauważy, to nie żyjemy tak by the way. Mogę to zniszczyć? Nie mogę. Mogę to otworzyć. O nie! Siema, kameraman. Idziemy ze swoim przejściem. What? Rozwalić. Aha. Jak ty tędy przelazłeś? Myślałem, że to jest tabliczka Ouija, o jest. A nic nie ma, nieważne. Chyba że miałem tam pobiec do niego i go wtedy zaciukać. Won! Won! Gdzie? Instynkt przetrwania. Eee, szesnaście minut nagrywania, spoczko. szesnaście siedemnaście. szesnaście i pół, nieważne. Tu mamy Borysa. Ja bym wszedł tędy jeszcze raz. Tu było przejście na górę. No to na dół. Nie ma nic. Boże, ile to się w dół ciągnie? Jesus. Won. Nikt nie zapraszał. Zjedzmy sobie zupki bekonowej. Albo sobie zjadł teraz chipsy bekonowe. O matko. Jeszcze bardziej w dół. Won. Ja się boję horroru. Generalnie. O, cześć. O, tu jesteś. A tu jest ten gnój. Czy mnie tutaj ktoś będzie gonić? Powiedz, że tak. Bo chcę zrobić już te trzy części. Level P, no to no na pewno. Eee, co ja tu miałem? Level K, H. Borys, misja specjalna. Jedziesz na dół. To mi się skończy. Nie może chyba zejść jeszcze niżej, nie? Cześć, jestem tu. O Boże, szybciej! Level K. I wszystkie mają być na level K. Zarobiście. Door. Level K. Lecisz. No.
No to trochę wysoko, chyba za trochę za wys... Na, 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 nie, ale, ale. Znowu? Więcej was matka nie miała? Nie tu. Tym razem pójdźmy górą. Nie mogę tu już zachodzić, nie mogę. Won. Czy tu coś będzie? Wątpię, ale lepiej sprawdzić. Ladies and gentlemen. Nie, dobra, to tędy. Aha, bo... A, dobra. Nie tędy, bo stąd przyszliśmy. Tak, to była winda. O Boże, myśmy w dół jechać. Ma być na levelu K. Gearbox. A. Bacon soup. dwanaście centów. Patrzę się. Mamy znaleźć te, te, te całe kółka. Tylko jak? Gdzie? Po co? Dlaczego? Ile zupy? Nic nie ma, okej. No coś chodzi. Bendy? Biegnij. Biegnij. Tam była szafa. Nie skorzystałem z niej. Biegnij. Tu jest szafa, tu jest szafa, tu jest szafa. Bendy. Nie, tu nie ma. Jaki potężny!
Jaki gigant. Czym ty jesteś, a czym ty byłeś? Ale to jest creepy. Raz, jeszcze raz. Ja pierdzielę. Bendy. Nie biegniesz tu. Idziesz na dół. Dobra, idzie tam, widzę go. Poszedł jeszcze nie. No już. Nie poszedł jeszcze. Okej. On tam nadal jest. Się dziwię bardzo, co się boisz. No nie! Bendy! Tu jesteś. Cześć. Ja chcę zrobić tak, żeby on był przy samym tym, przy samej szafie. Bendy! Tu jestem! Gdzie szafa? Tu jest szafa. Cześć. Szafa! Kurde. Zdążyłem. Nice. Ale to było creepy. O! Ile jest mam nagrywania? dwadzieścia cztery minuty. No to, no to drugi odcinek już jest właśnie skończony. Dziękuję. Dzisiaj będą tylko dwa odcinki e, z Bendiego. Może będzie jeszcze jeden e, z czegoś innego. Nie wiem, zobaczcie. Nie obiecuję, ale nara.